Bardzo często po kursach pierwszej pomocy osoby, które je ukończyły, chcą być lepiej przygotowane na wypadek, gdyby trzeba było skorzystać z wiedzy właśnie nabytej. Na podstawowych kursach temat sprzętu jest z reguły poruszany, ale nie poświęca się mu zbyt wiele czasu, słusznie zakładając, że umiejętności są priorytetowe. Dlatego też w tym krótkim filmiku chcemy uzupełnić tą potrzebę, prezentując sprzęt, który każdy może, według uznania, nabyć, aby być lepiej przygotowanym do niesienia pomocy potrzebującemu w sytuacji kryzysowej. A pomoc potrzebującemu jest przecież obowiązkiem miłości. Niniejszy film jest pomyślany przede wszystkim jako praktyczne uzupełnienie kursu pierwszej pomocy i w pierwszej kolejności jest adresowany do osób, które taki kurs ukończyły. Dobra apteczka to przede wszystkim ta, którą masz, znasz i umiesz korzystać z rzeczy, które w niej są. I to jest najbardziej podstawowe. Więc jeśli masz jakikolwiek sprzęt, to warto go wpierw zwyczajnie sprawdzić. Poza tym bardzo dobrze jest zdać sobie sprawę z własnych potrzeb, czyli z potencjalnych sytuacji, gdzie rzeczywiście apteczka może się przydać. Zafoliowana, nieznana nam torebunia z supermarketu na niewiele się zda. Ale od początku. Temat apteczki to właściwie dwie uzupełniające się kwestie. Mówiąc kolokwialnie, co i w czym. Zanim przejdziemy do sprzętu, czyli co włożyć do apteczki, zajmijmy się krótko, w czym te rzeczy trzymać. A więc co mogłoby być tą apteczką? Tutaj musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, do czego ci ona ma być potrzebna? Komponujesz apteczkę domową do trzymania w szafie? Tutaj wystarczy dowolne pudełko, małe albo duże, na które możesz, choć nie musisz, nakleić jakiś znak kojarzący się z pierwszą pomocą. Ważne, by wszyscy domownicy wiedzieli, gdzie ona jest i co jest w środku. A może potrzebujesz coś do noszenia przy sobie każdego dnia, jakiś rodzaj E D C, czyli ekwipunku dźwiganego codziennie. Tutaj możesz wykorzystać jakąś nerkę, torbę biodrową albo pas z ładownicami według tego, co się tobie jako fanowi E D C podoba. Oznacz jednak te ładownice bądź torby zawierające sprzęt medyczny odpowiednim znakiem, by w sytuacji, gdybyś sam potrzebował pomocy, było wiadomo, że masz przy sobie apteczkę.
Jeśli idziesz w góry lub na wyprawę z dala od cywilizacji, to na potrzeby apteczki przeznacz jedną z kieszeni swojego plecaka. Jeśli idziesz w większej grupie, to możecie podzielić się sprzętem i na przykład jeden z plecaków przeznaczyć stricte na sprzęt medyczno-ratunkowy. Na ten cel można nawet taki plecak apteczkowy specjalnie zakupić. Taki plecak jest fajnym, uniwersalnym rozwiązaniem i można go też wykorzystywać jako apteczkę wożoną w samochodzie lub na motocyklu. W zależności od budżetu możesz rozważyć zakup profesjonalnej torby albo plecaka ratowniczego, ale nie kupuj tak zwanej R jeden czy R zero, które są drogie, a z których zawartości nawet nie będziesz potrafił jeszcze korzystać, jeżeli jesteś tylko po kursie pierwszej pomocy. Ten zakup sobie zostaw ewentualnie na przyszłość, gdybyś planował kurs ratownika kwalifikowanego. Dlatego też pomysł, aby rozpocząć od zakupu zwykłej sklepowej apteczki, wcale nie jest taki głupi. Ważniejszy jest bowiem sprzęt, który może być nam potrzebny, niż to, w czym on się znajduje. Dlatego też przyjrzyjmy się takiej podstawowej, sklepowej apteczce, zobaczmy, co jest w środku i co właściwie dobrze byłoby uzupełnić. Apteczka skomponowana przez siebie ma tę wielką zaletę, że dobrze wiesz, co się w niej znajduje i będziesz mógł sprawnie z tego sprzętu w razie potrzeby skorzystać. Zobaczmy zatem, co jest w takiej zwykłej sklepowej apteczce. Jak będzie widać, jej zawartość jest, owszem, przydatna, ale głównie do opatrzenia powierzchownych ran, skaleczeń, zadrapań. Nie wystarczy, gdy trafimy na coś poważniejszego. A więc maska ochronna na twarz przyda się. Dalej nożyczki, takie jak widać, zostawmy w domu. Przydadzą się do przycinania plastrów. A do przecięcia pasów bezpieczeństwa lub rozcięcia ubrania w celu wykonania R K O trzeba zakupić profesjonalne nożyczki ratunkowe. W takich sytuacjach sprawdzi się też nóż ratowniczy, który warto mieć przy sobie bez względu na wszystko. Podstawowym zabezpieczeniem siebie są rękawiczki ochronne. Warto jednak w miejsce winylowych, które są w tej apteczce, zakupić nitrylowe. Zakup całego opakowania nie będzie stratą pieniędzy, bo rękawiczki te przydadzą się nam też na co dzień, by ochronić dłonie przed zabrudzeniem smarem czy nawet przy sprzątaniu w domu. W każdej apteczce powinny znaleźć się gazy opatrunkowe. Muszą być sterylne, bo to one właśnie będą miały bezpośredni kontakt z raną. Trzeba się więc koniecznie upewnić, że opakowanie, w którym się znajdują, nie jest uszkodzone. Te jak najbardziej się nadają, ale nie będą wystarczające, jeżeli koniecznym będzie osłonięcie rozległych ran, na przykład klatki piersiowej. Dlatego dobrze jest postarać się o dokupienie gazy opatrunkowej o wymiarach metr na metr.
Z tych powodów warto też mieć folię streczową. Bardzo dobrze zabezpiecza ona rozległe rany osłonięte sterylną gazą. Zadaniem świadków nie jest bowiem wykonanie profesjonalnego opatrunku, tylko zabezpieczenie poszkodowanego do czasu przekazania go zespołowi ratownictwa medycznego. W apteczce z supermarketu zostały nam już prawie tylko różne rodzaje bandaży, mniej i bardziej elastycznych. Lepiej je mieć niż nie mieć, ale bardziej się one przydadzą do stabilizacji złamań lub zwichnięć, o czym za chwilę, niż do pomocy w przypadku krwotoku. Dlatego koniecznie trzeba postarać się o solidną opaskę elastyczną uciskową. Jest to niezbędne minimum, krwotok jest bowiem stanem bezpośredniego zagrożenia życia. Takim stanem jest też hipotermia, dlatego znajdująca się w apteczce folia N R C jest absolutnie potrzebna. Warto jednak dokupić dodatkowo kilka sztuk takiej folii, a jeżeli apteczki nie będziemy wozić latem w gorącym samochodzie, warto dołożyć wkład do znicza lub chociaż tea light. W sytuacji utknięcia na mrozie zapalenie takiej świeczuszki pod kocem N R C dosłownie ratuje życie. Oczywiście trzeba uważać, by płomień nie podpalił nam ubrania lub folii. No i wreszcie chusta trójkątna, jak najbardziej przydatny gadżet. Warto jednak dokupić lepszy wariant materiałowy. Chusta trójkątna ma mnóstwo zastosowań, których nie można przecenić i w każdej apteczce jak najbardziej powinna się znaleźć, do czego zachęcamy. W apteczce był jeszcze przylepiec papierowy. Wygodnie się nim przyczepia gaziki na skórę, łatwo się rwie. Warto jednak dokupić też przylepiec włókninowy, który co prawda trzeba ciąć nożyczkami, ale jest mocniejszy i lepiej się trzyma. Jak widać, taka apteczka sprawdzi się przede wszystkim jako wygodne opakowanie na sprzęt, który lepiej byśmy sami zgromadzili. Co zatem jeszcze warto dołożyć, oprócz tego, co było wspomniane? Plastry to zawsze bardzo dobry pomysł. Sięgamy po nie instynktownie przy zadrapaniach i skaleczeniach. Oprócz tego coś do odkażania ran, najlepiej oktanisept, odkaża i nie podrażnia. Przydatne są gotowe plastry jałowe z opatrunkiem. Świetnym wyborem są plastry hydrokoloidowe. Są one wybawieniem w przypadku otarć i odcisków nabytych podczas pieszych wędrówek. Oprócz oktaniseptu warto mieć żel do dezynfekcji i alkohol izopropylowy. Możemy nim zdezynfekować ręce lub nasączyć gaziki kosmetyczne i oczyścić okolice rany albo zabrudzone fragmenty skóry. Są też gotowe chusteczki nasączone izopropanolem. Fajnym gadżetem na otarcia i zadrapania jest akutol, czyli opatrunek w sprayu. A skoro wspomniano potrzebę doraźnego oczyszczenia, zdecydowanie warto mieć w apteczce paczkę chusteczek nawilżanych. Opatrunki hydrożelowe to coś, co warto mieć przy sobie w upalne dni lub podczas jazdy samochodem. Występują w różnych rozmiarach i są dedykowane stricte leczeniu oparzeń. Chłodzą i przynoszą ulgę. Jest też forma w mini saszetkach i w sprayu, które pozwalają na aplikowanie hydrożelu w trudno dostępne miejsca. Fajnym rozwiązaniem jest tak zwany bandaż kohezyjny. Jest to elastyczna taśma, która nie klei się do skóry, tylko do samej siebie. Można go dowcipnie nazwać skrzyżowaniem bandaża i rzepa. Nie należy go stosować na ranę, ale zawsze na opatrunek i nie zaciskać za mocno. Z powodu swych cech jest bardzo wygodny w użyciu, ale nie nadaje się do tamowania krwotoków. Nie zapewnia bowiem wystarczającego nacisku.
Taki nacisk zapewnia wspomniana wcześniej opaska elastyczna uciskowa. Generalnie, co do zasady, opatrunek uciskowy powinien składać się ze wspomnianej opaski, gazy oraz elementu wywierającego nacisk. Te trzy elementy zostały połączone w system zwany potocznie opatrunkiem izraelskim. Jest to bardzo przemyślny opatrunek, doskonale nadający się do kontroli krwotoków. Jest to obecnie obowiązkowe wyposażenie większości armii świata. Jest bowiem łatwe w obsłudze, konstrukcja umożliwia założenie go nawet samemu sobie z jedną ręką nieczynną. Sposobów wykorzystania opatrunku izraelskiego jest podobno kilkadziesiąt. Składa się on, jak widać, ze sporej gazy, którą przykładamy do krwotoku. Jest ona połączona z bandażem elastycznym, który owijamy raz, w tym przypadku wokół kończyny, przekładamy przez odpowiednio zaprojektowaną pętlę i owijamy w drugą stronę. To sprawia, że na krwawiącą ranę jest wywierane ciśnienie pozwalające na zatamowanie krwotoku. Ten efekt można dodatkowo wzmocnić drogim, ale bardzo skutecznym opatrunkiem hemostatycznym. Jest on sprzedawany w postaci proszku, czasem w saszetce, a czasem w strzykawie albo w formie gazy nasączonej hemostatykiem. Ta ostatnia wydaje się być najpraktyczniejsza, bo jest najbardziej gotowa do użycia. Mówiąc najprościej, hemostatyk wyręcza krew w zamykaniu naczyń krwionośnych. Użycie go przyspiesza oraz znacząco zwiększa szanse skutecznego zamknięcia krwawienia. Jak już mowa o tamowaniu krwotoków, to w apteczce warto mieć tak zwaną stazę taktyczną. Stosujemy ją tylko w ostateczności i generalnie w przypadku zgniecenia kończyny czy wystąpienia amputacji urazowej lub jeśli nie ma innego sposobu, by uratować poszkodowanego przed wykrwawieniem. Zakładamy i kręcimy aż do ustania krwawienia. Jeśli bywasz na strzelnicy, możesz rozważyć zakupienie opatrunków wentylowych. Służą one do zabezpieczenia ran klatki piersiowej, szczególnie przy podejrzeniu przebicia płuca. Przed naklejeniem na ranę oczyszczamy skórę wokół dostępnymi gazikami. Opatrunek wentylowy można też zrobić samemu, używając folii stretch i przylepca. Jeśli chcesz dołączyć wspomniane rzeczy do swojej apteczki, koniecznie się z nimi bardziej szczegółowo zapoznaj. Potrenuj założenie stazy, obejrzyj filmy instruktażowe, żebyś w razie potrzeby zadziałał skutecznie. Tutaj ograniczamy się do krótkiej prezentacji sprzętowej. W przypadku nieco brzydkich, rozległych, ale nie grożących śmiercią ran czy otarć, zarówno kończyn, jak i głowy, warto po przyłożeniu gazy na ranę zamiast bandaża zastosować siatkę opatrunkową Kodofix. Jest ona szczególnie zalecana w przypadku ran głowy, które z reguły obficie krwawią, ale co do których nie zaleca się wywierania dużego ciśnienia opatrunkiem. Siatka opatrunkowa występuje w wielu rozmiarach. Warto mieć przede wszystkim ósemkę, która nadaje się dobrze na głowę i uda.
Jeżeli wybieramy się na wędrówkę z dala od cywilizacji lub w teren, gdzie służby mogą mieć utrudnioną możliwość dotarcia, warto rozważyć następujący sprzęt. Po pierwsze, pasujące też do domowej apteczki, paski zamykające rany, zwane potocznie szwami zewnętrznymi. Jest to przydatne rozwiązanie, które może bardzo pomóc, jeżeli przydarzyłoby się nam spore rozcięcie skóry. Po drugie, można w takiej okoliczności rozważyć zakup opatrunków absorpcyjnych. Nie należą one do podstawowego wyposażenia apteczki pierwszej pomocy, ale mogą być przydatne w sytuacjach przedłużonego oczekiwania na pomoc. Stosuje się je głównie do osłony ran, które sączą osocze, krew lub ropną wydzielinę. Nie służą do tamowania aktywnego krwotoku, ale jako warstwa ochronna sprawdzają się w warunkach polowych lub przy konieczności prowizorycznej opieki nad raną po założeniu szwów, także szwów zewnętrznych. Gdy zajdzie potrzeba dłuższej opieki nad raną albo transport do szpitala jest niemożliwy lub opóźniony, świetnie się sprawdzą, pomogą utrzymać ranę w lepszym stanie przez wiele godzin. I po trzecie, bardzo przydatne mogą być tak zwane szyny splint. Służą one do stabilizacji złamań lub zwichnięć, aczkolwiek nie stosuje się ich do złamań otwartych, jeżeli nie uda się opatrzyć rany lub ewentualnego krwawienia. Taką szynę modeluje się na zdrowej kończynie, po czym przykłada się do złamanej i przewiązuje bandażami, tym samym ją usztywniając. Szyny splint występują w różnych rozmiarach, najmniejsze zakłada się na złamany palec. Szyn nie stosujemy w przypadku, gdy profesjonalna pomoc może szybko dotrzeć, nie warto więc ich zabierać do apteczki samochodowej. Ale w terenie, szczególnie gdy zachodzi konieczność ewakuacji rannego, mogą się okazać bardzo przydatne. Nie są zbyt ciężkie, więc warto znaleźć dla nich miejsce w swoim plecaku górskim. Wreszcie czas wspomnieć o jeszcze kilku potencjalnie przydatnych gadżetach. Warto mieć w apteczce pensetę. Przydatna się może okazać w wielu sytuacjach, w szczególności do usuwania ciał obcych z ran, kawałków szkła, drzazg i innych. Dostępne są metalowe i plastikowe. Lepiej wybrać metalową i nie wolno zapominać o dezynfekowaniu po każdym użyciu. Pensetą można też wyciągnąć kleszcza, ale do tego celu dużo wygodniejszym jest tak zwane lasso na kleszcze. Zakładamy go na pajęczaka, po czym wykręcamy. Im wcześniej wyciągniemy kleszcza, tym lepiej dla naszego zdrowia. Bardzo przydatnym gadżetem jest pulsoksymetr. Jest to malutkie urządzenie, które po założeniu na palec mierzy puls i stopień natlenienia krwi. W przypadku zaburzonego krążenia kapilarnego, które ma miejsce na przykład przy wstrząsie, hipotermii, poważnym odwodnieniu i nie tylko, pulsoksymetr może nie pokazywać żadnych wskazań. I samo to jest bardzo przydatną informacją o stanie poszkodowanego, a ta powinna nas tym mocniej uczulać do czujnego monitorowania jego stanu.
W niektórych przypadkach całkiem przydatnym może być aparat do płukania oka. Wypełnić go należy solą fizjologiczną lub czystą wodą, przyłożyć do oka i ścisnąć w celu wypłukania zanieczyszczeń, które mogły się w oku znaleźć. W apteczce warto mieć też aspirynę. Zgodnie z najnowszymi wytycznymi świadek zdarzenia może podać ją pacjentowi z podejrzeniem zawału, pod warunkiem, że udało mu się zrobić wywiad, w którym wykluczył uczulenie pacjenta na aspirynę. Nada się dowolny lek zawierający kwas acetylosalicylowy, ale w sytuacji nagłej najwygodniejsza do podania jest aspiryna w granulkach. Suplement diety, glukoza w żelu, może być przydatnym dodatkiem do apteczki na wypadek, gdybyśmy spotkali kogoś, kto z powodu cukrzycy zaczyna tracić przytomność. O ile wysoki poziom cukru jest zagrożeniem dla zdrowia, to niski jest zagrożeniem dla życia i mając podejrzenie śpiączki cukrzycowej, możemy podjąć decyzję, aby taki żel poszkodowanemu wmasować w dziąsła, jeśli nie jest w stanie przyjąć jej samodzielnie. Do tego wszystkiego dorzucić możemy też EpiPen z adrenaliną, jeżeli będziemy mieli receptę. Adrenalina jest podstawowym ratunkiem w przypadku wstrząsu anafilaktycznego, który może wystąpić na przykład po użądleniu pszczoły, gdy jesteśmy uczuleni na jej jad. W pobliżu apteczki warto mieć mocną latarkę. Przyda się nam ona do działań ratunkowych w nocy oraz, co może nieoczywiste, do samoobrony. W przypadku zaś apteczki wożonej w samochodzie lub, co nawet ważniejsze, na motocyklu, warto mieć tak zwane flary awaryjne. Są to proste flary świetlne, mające ileś tam trybów świecenia. Znacząco podwyższają nasze bezpieczeństwo, zabezpieczając wizualnie nasz pojazd, a także w razie potrzeby możemy pomachać nimi innym kierowcom, aby ostrzec ich przed niebezpieczeństwem. Będąc po kursie pierwszej pomocy, bardzo dobrze zrobisz, jeżeli przygotujesz sobie do apteczki po swojemu kartę wywiadu sample. W sytuacji stresowej możesz nie pamiętać wszystkich punktów, a mając swój własny szablon z miejscami na uzupełnienie informacji od poszkodowanego, zadziałasz efektywniej. Wreszcie, jeśli tylko dysponujesz takim budżetem, możesz zakupić defibrylator. Jest to spora inwestycja. Wybierz coś na twój budżet. Ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany, ale polecić możemy jeden konkretny model ze względu na szybką diagnostykę wykonywaną już w trakcie uciskania klatki piersiowej oraz wytrzymałą, odporną na warunki atmosferyczne baterię. No i na koniec możesz też dorzucić do apteczki maseczki do sztucznego oddychania. Ta prezentacja nie wyczerpuje tematu sprzętu ratowniczego, jednakże jeśli jesteś w temacie nowy, to i tak doświadczasz przesytu. Dlatego na sam koniec przygotowaliśmy listę wspomnianego w filmie sprzętu, aby ułatwić Ci poszukiwania tego, co potrzebujesz.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli uważasz naszą pracę za wartościową, podaj dalej. A jeśli możesz i chcesz się odwdzięczyć, pomódl się za żołnierzy, strażaków, policjantów i ratowników medycznych, a szczególnie za tych, którzy swoje życie stracili na służbie. A jeśli ponadto chcesz i możesz wesprzeć naszą pracę, odwiedź nasz profil na Patronite i Buy Coffee Too.